Cześć, witam w, w odcinku. Dzisiaj trzydziesty, dzisiaj trzeci, trzeci odcinek z Polish Car Driving Prawdziwe Życie. Z tej strony Krzysztof. Od teraz odbieramy samochód już od mechanika, bo już y, mechanik zadzwonił do mnie i teraz zapłacić ja muszę y, aż y, aż y, pięćset złotych za to kosztowało już. Musiałem zapłacić. Dobra, jedziemy teraz, ja jadę sobie na zakupy, teraz ja jadę. Jadę na zakupy do Biedronki. Biedronka jest bardzo blisko. Co zrobiłem? Tak tam się ciężko kieruję tymi autkami, coś. Kurczę. To autko jest najszybsze. Dlatego zamknę tam to, bo na YouTubie ktoś gdzieś napisał do mnie, że trzeba to zamknąć i czat wyłączyć, listę graczy. Dobra, ja tutaj nie ma parkingu. Tutaj jest Biedronka, wiadomo, że tam jest Biedronka. Idę do Biedronki teraz. Wchodzę. dwadzieścia minut później. Dobra, wychodzę teraz aż y, pięćdziesiąt złotych musiałem zapłacić za te wszystkie słodycze. A, za słodycze i jedzenie. Dobra, dzisiaj mam nową pracę, ja dzisiaj już mam. Mam dzisiaj dostarczanie pizzy, będziemy dostarczać pizzę. Dzień dobry, czy mogę dostarczenie pizzy mogę prosić? Ta, ta, tak. Dobrze, idę. Po pizzę tylko dostarczyć pudełko pizzy. Muszę dostarczyć. Do bloku jakiegoś trzeba jechać. Dobra, odjeżdżamy, muszę wyłączyć kierunkowska. Dobra, ja tutaj, tutaj na tym, tutaj gdzieś w tym, w tym bloku ulica, na ulicy Wyspiańskiego w Darłowie siedem. Dobra, płat. Zaraz dostarczam pizzę. Co? Dobra. I dwadzieścia złotych mam pierwsze dostałem ja już. Już.
Tak, kolejną pizzę. Tak, tak, teraz po kolejne trzeba jechać pudełko po dostarczeniu pizzy. Bardzo blisko to było, całkiem blisko jest. Biorę po kolejne pudło pizzy. Dobra, dzień dobry. Kolejne pudełko, ja muszę zawieźć to, zawiozę kolejne pudełko na kolejny blok. Do kolejnego domku, daleko, do Krób musisz jechać. Do, do, dobra, do kolejnego domu teraz jadę. Do kolejnego domu teraz jechać, ale do Krób numer osiem jedziemy. Zdążymy dojechać, bo to autko jest najszybsze. Ale tam w tej grze nie ma auta Lamborghini, Bugatti i Bugatti Yacht. Moje ulubione autko to jest Bugatti Chiron. Ja takie autko chcę. To Krób to jest blisko, to jest bardzo. Krupy to tam się jedzie jako tam w kierunku na Sławę, tam się jedzie D W dwieście pięć. Ja sobie lepiej pojadę najszybciej, bo jest naj... zdążymy, bo odcinek się przedłuża się później. Krupy numer osiem gdzieś jest. Yy, yy, yy. Tu jest mój numer osiem dom. Tak, tu jest osiem do numer. A numer do, do ósemki. Dum, dum. Dzień dobry, pizza. O, kolejne dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych to taka, na taką średnią pizzę. To jedziemy teraz do pizzerii, ale po kolejną zaraz pizzę jedziemy do Darłowa. Oj! <laughs> Miał wypadek, pas, to jest takie auto, nie są za auto, takie auto. A, to jest B M W. A, jakiś, jakiś wypadek coś miał, ja nie mogę pomóc, jest zajęty tą pracą, jest zajęty.
Jedziemy. Daleko. Blisko mamy do Darłowa. Zobaczymy tę mapkę. Ha. No tak, tutaj i tutaj. Kto to tak zrobił? Kto nie patrzy przed siebie? Ten pijany kierowca z kolejny podmuch liści był znowu. Gdzie to się jedzie? Gdzie jestem ja? Darłowo. Kto zrobił ten podmuch liści? To nie patrzący przed siebie. Jaki tutaj jest jakaś, jakiś jedzie samochód, lokomotywa tam jechała. No matko bosko! Co takie zapijane jest autko, najszybszym autkiem jadę. Dobra, jedziemy po kolejną pizzę, jadę dostarczyć. Tak męczące stan to. Teraz kolejną, poproszę kolejną, teraz patrz. Dobra, za chwilkę podłączę go ładowarkę, bo ja mam laptop, bo ja mam laptopa. O, dobra, teraz kolejna paczka, to to jest do, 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 ha, tam, do kolejnego, tam gdzie na jago, do kolejnego miejsca. Do kolejnego miejsca, jadę teraz tutaj. Jadę teraz do... Wiadomo, sprawdzę tylko dokąd teraz do końca jechać. Do, do, do Darłowca ta pizza idzie. Nie, może ale tutaj trzeba jechać. Ale tutaj. Do, do Darłowca. Do tamtego domu, do, do Darłowca numer jeden trzeba dostarczyć tamto. Czy wjedziemy tutaj za płot? Czy nie dostałem? Dobra, dało, dało się radę. Dało się wjechać na płot. Dum dum. Pizza. O, kolejne dwadzieścia złotych dostałem.
Trochę jedziemy i do kolejnej pracy jedziemy teraz już. Y, za chwilę kończymy pracę. Za chwilę koniec pracy będzie. Wracam z pracy, już wracam. Już może to będzie koniec pracy, no tak się robi. Jesteśmy, teraz już jesteśmy w Darłowie. I już mamy koniec pracy. Teraz powiedzieć, ja muszę im teraz powiedzieć tym pracownikom tej pizzerii. Chwilę. O. Koniec pracy. Dobrze, dziękuję. Widzę, koniec pracy. Już mam teraz wolne, teraz będzie wolne i będzie miejsce. Teraz będzie dość super, pięknie, teraz po pracy już. Po nowej pracy. Dobra, jadę teraz do kolegi, teraz ja jadę. Tam mieszka mój kolega, mieszka. Do kolegi teraz jadę. I wchodzę do kolegi. Dwie godziny później. Dobra, teraz wychodzę, już byłem u kolegi i jadę teraz do domu, już jadę. O, przejazd zamykają, no nie, to pff, nie, nie możemy jechać. Trzeba czekać. O, jedzie. Tylko bez wagonu. O, jedziemy już. Jest! W końcu. Otwarli go. Dobra, już jadę tam mój domek. Dobra. Jak wam odcinek z Polish Car Driving się spodobał, zasubskrybuj kanał. Widzimy się wkrótce.